O, z tej strony Voltron Gamer. Dziś zagramy sobie w Boris and the Dark Survival. Zanim zaczniemy, proszę, żebyście zostawili łapę w górę, suba z dzwonkiem i komentarz. Jeśli będzie tutaj przynajmniej, co najmniej dziesięć wyświetleń, yy, zrobię drugą część. A teraz zaczynamy. Ładowanie. Będę wam czytał, jak będą jakieś... O! Pewnego razu był sobie wilk. Będę wam czytał, jak będą jakieś napisy na wypadek, wiecie. Żyjący w bardzo niebezpiecznym świecie. Przetrw- który przetrwał na wszystkim, co mógł mieć. Wszystkim, co, co, znalazł, co znalazł. I, i bojąc się i atramentowego demona, który obej oglądał każdy jego ruch. I tyle. Okej. Ładowanko. Hmm. Jesteśmy tym Borysem. I co ja... A, chodzi się tym prawym, żeby... O, biegać możemy nawet. I co? Czyli, że... A faktycznie! Po prawej stronie jest jakiś taki... Patrzcie, jak biegam, to się, to się marnuje. Ej, on, on tańczy przy muzyczce, okej. Okay. Mogę to dotknąć? A to co? Uuu, mamy latarę na głowie. Teraz zanim... O! Zanim pójdziemy, to chcę sprawdzić... Kurde, idź! Co my tu mamy? zero na siedem. Co my tu coś zbierać mamy, czy coś? Świetne to banjo jest. Hmm, co to jest? O! Odnowił się ten licznik. Super. O jest. Straszyłem się trochę. Z tego co wiem, to w Bendy and the Ink Machine, yy, kiedy były takie podobizny naszego przyjaciela, to on nas widział. Nie wiem, czy to było tak, czy jakoś tak. A, mamy się tu chować, jak ktoś nas będzie widział, było napisane. A to co, co?
Okej, nie wiem. Dźwięki jakieś robi, ale nie wiem co to. Lucky Block. <laughs> Muszę iść do windy, żeby wejść do studia, ale chcę zobaczyć, co tu jest jeszcze. O, widzicie? Bo tam coś jest. zero na sześć. Dobra, pobiegnę, bo już mi się nie chce tu. U, a to co? Idź. Hmm. Musimy szukać takich tych. No to poszukam. Mo- może tu gdzieś jest jakaś. A nie wiem, dobra. Popatrzę na razie, co tu jest. zero na pięć. Wypuść nas. Fajny napis. Bardzo przyjazny. Dobra, biegniemy. Galeria. Tu jest napisane galeria. A to co? Jeden z zagubionych? Powiesz mi coś ciekawego?
Oh, this one is very special.
Ten jest bardzo specjalny. Gościu, ja nie wiem, co tu widzisz, to są tylko jakieś stare plakaty.
You can look at them, but never touch.
Wiem, mogę zobaczyć, ale nigdy nie dotykać, ja wiem. Ale to są chyba moje z tego, co wiem, wiesz?
Have you ever seen such talent?
Nie, nie widziałem. Poza mną oczywiście, ale... Co? Ja, ja i tak nie mam talentu. Dobra, odnówmy se, bo tutaj, kurde... Teraz może nie biegnijmy tam. No bo dobra, biegniemy, ja, ja, Ewluwina. A tu co? Hmm. zero na cztery. <gasps> Patrzcie, tam kaseta jest z drugiej strony. Czekaj, idziemy po nią, idziemy po nią. Kurde, idź.
Fourteen years teaching at the London Dance Academy, and here I am, the famous Emma Lamont, inventing new steps in the loo of a cartoon studio.
Nie umiem tego przetłumaczyć, za szybko to leci.
Joey Drew wanted his animators to have the best reference material dancing characters, but he could have at least given me an office to use for rehearsing.
Aha, dobra, już, już mi się nie chce słuchać.
I don't even have a place to put the new dance steps I've been writing down. So I've taken to storing them in the backs of the studio's toilets. Absolutely disgusting, but it's better than nothing. I guess if someone wants to learn my steps, uh, well, they'll just have to get their hands a little dirty.
Dobra, nie wiem. O, muzyczka, potańczmy se.
Dobra, już. Czyli, że tu ogólnie nic nie ma. Dobra, idziemy tam, gdzie mieliśmy. Co ja słyszałem właśnie? Czy coś tu weszło? Czekajcie, zanim tu wejdę, to może sobie odnowię ten. O, właśnie straciłem sprinta. Dobra, idziemy, ale powoli, żeby nie zużyć całego sprinta. No i gdzie my mieliśmy iść niby? Tu gdzieś? O, o na windy, do. Do windy, okej. Ui, ale wolno. sześć minut nagrania, a ja jeszcze się nie nagrałem porządnie. Dzień jeden, level T. Co mam tu robić? O, a to co? A, muszę z tych rzeczy szukać. Okej. I co, coś mnie chce tu zabić? Ja tu sam będę, o. Co? Coś zrobiłem. Otworzyłem, coś zebrałem. Eee, co to jest? Serce? Jezu. O, ale straszne. Uuu. Nic nie było, jak zwykle zresztą. O! Coś mnie zabije, ja to czuję. Ja nie jestem dobry w, takich, w takiego typu gierkach. Halo? O! Jak zwykle, Jezu. Nie podobają mi się te dźwięki niektóre. Zgubiłem się. Gdzie winda? Dobra, tu. Ej. Gdzie jest ostatnia rzecz? Czy jest gdzieś tu? Nie, tu były już rzeczy. Gdzie ja jestem? O kurde. Ła! Dobra, chowamy się, widziałem tu jedną. Dobra. Och. Chyba wiem. Oho. Oho. Nie, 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 nie.
Musiał aż tam pójść. O kurde, nie. No znowu. No o! Dobra. Co ja ci takiego zrobiłem, no? Idź won mi. Tak. Dobra, idziemy, elo. U. U. Dobra, nie robimy tego, mi się nie chce. O! A! A! Szybko! Szybko! Dobra. Jezus Maria, co to było za gra? Co to jest za gra? Family friendly gra. O, jest. Udało się. No i co tu się stało takiego? Czy coś tu się... Kurde. Coś tu się zmieniło? Czy tu się coś zmieniło? O, jest. Jakiś... Aha, obrazek jakiś tu się pojawia. Obrazek, który mam szczerze gdzieś. Zrobimy sobie na pewno tu jeszcze jedną noc i wtedy... Znaczy dzień, kurde, bo jut, jutro na pewno będzie druga część. Nie napełniłem se, kurde. Kurde. Proszę, proszę. dwudziesty siódmy. O co, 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 to, co? Lost paper. Same łyżki, zobaczcie! Ja tam po lewej stronie mam rzeczy, które muszę zebrać. Same łyżki. Czuję się oburzony. Nie lubię łyżek używać. Znaczy no, lubię, ale super. To po co ja tu szedłem w ogóle? <gasps> Widzieliście to? On poszedł tam, czyli że ja tu se pójdę może. Co ja słyszałem właśnie? Nie! Nie!
Kurde. A! Dobra. Drę się jak baba, mam to gdzieś. <laughs> Pojechałem niechcący. Level sześćdziesiąt jeden. Kasetę! Kasetę! Bierzemy gazetę.
So here's what I've been asking myself. Sean, you went and bought yourself a new one-of-a-kind tool belt.
O ku- Super.
It was a beautiful thing. But last night, you put it up on your shelf.
Super.
And the very next day, when you came back to this old toy factory, it was gone.
Chodź tu. Dobra. Nie otwórz. Nie. Nie.
Lost to thin air.
Ale, ale.
Now here's the very question I ask myself. Isn't that new one-of-a-kind tool belt that gent fella's wearing such a beautiful thing?
Do widzenia.
I wonder where he got it. As if I didn't know. The dirty
O, kolejne, super. Cicho tam, Jezu. U. Super. Uwielbiam ślepe zaułki. Jeszcze tylko dwie rzeczy, proszę. O kurde. Nie! Dobra. Dobra, dobra. Jezu, ja się tak eks... Boże Jezus, co ja mówię. Tak się kurde przerażam. O. czternaście minut. A, w ogóle zapomniałem powiedzieć, że nagrywam ten film z okazji, że pobiliście, pomi-, pobiliśmy rekord wyświetleń. Na filmie pod tytułem Undertale hashtag jeden udało nam się dobić pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden wyświetleń, kiedy to sprawdzałem. pięćdziesiąt jeden wyświetleń. A to jest już coś. Więc Świeczka. Nie! Zabije mnie. Nie! Nie miałem już sprinta, no. Ale fajna gra. Jak chcecie z tego serię, to mogę zrobić. Nie ma no problemu. Ui, ale wolno. Level szesnasty, super. Kurde, no zbierz to, no. Dobra. Aha, super. Luk. Co ja tu mogę? Eee, fuj. A, zaraz, zaraz. Czy to nie przypadkiem nie jestem ja? W przyszłości? Słyszałem jakby bicie serca. Chyba zmierzam w paszczę lwa, wiecie? O Jesus. Zaraz kończę. Bo już kurde długo ten film będzie trwał. Jak teraz zostanę zjumpscarowany, to się filmik kończy. Żegnam. No i tak mnie nie widział, no to dobra. Super, nie? Dobra. Jeszcze dwa itemy. Czyli przepychaczka do kibla oraz to. Już zebrałem to, więc mogę spadać.
Sprinta mam pełnego. O.
So here's what I've been asking myself. Sean, you went and bought yourself a new one-of-a-kind tool belt. It was a beautiful thing. But last night, you put it up on your shelf. And the very next day, when you came back to this old tie factory, it was gone.
Kurde, idź.
Now here's the very question I ask myself. Isn't that new one-of-a-kind tool belt? Was Jimmy Fellow's wearing this morning just such a beautiful thing? I wonder As if I didn't know.
Ten dźwięk.
That dirty crow.
No co? Musiałem skorzystać z okazji. Tu mnie jeszcze nie było. O kur... O nie! Tu, tu! Dobra. Cichutko trzeba być. <laughs> Za wcześnie! Ciii. Dobra. Ciii, trzeba być, bo nas zamorduje. Muszę znaleźć przepychaczkę do klopa. Gulp. Super. O nie.
Przepraszam pana, co pan tu robi? Dobra. Nie mówić nic. Tylko... Dobra, idziemy. Dobra. O kurde, dwadzieścia dwie minuty już nagrywanie trwa. Jezu. Ale stresik jest przy tej grze. Musiałem spauzować. Może jest tu gdzieś ten ostatni item? <gasps> Mamy to. Jest! Akurat tu wszedł. Sprawdzimy, jakie tu rzeczy mamy nowie, nowe. Tu coś? Tu nie. Tu nic nie ma. O, czekajcie. Nie, tu nic nie ma. Kurde, idź. Super, skończyła mi się stamina. O dobra, tu jest akurat to, gdzie można sobie odnowić. Dzień dobry.
How does one even visualize a concept as incredible as this?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Chyba nic się tu nie zmieniło, ale czekajcie, bo zebrałem świeczkę. To... O! Mówiłem. Mamy świeczkę. Dwie nawet. Tam były cztery potrzebne, to jeszcze dwie muszę znaleźć. A nie, to już słuchałem. Czy tu coś nowego? Nie, tu nic nie, tu nic nie ma. A więc tym optymistycznym akcentem, że nam się udało wyjść, będziemy kończyć ten film. Więc pa pa!